Witam Was serdecznie już na ostatniej jodze tego roku. Tak, w tym roku, bo w przyszłym roku oczywiście zaczynamy z kolejną porcją jogi i już od pierwszego do dwudziestego pierwszego stycznia możecie ze mną powtórzyć dwudziestojednodniowe wyzwanie z jogą, na które serdecznie zapraszam. Na dole w linku możecie przeczytać o tym informacje. Natomiast dzisiaj zapraszam Was na krótką, niespełna piętnastominutową jogę na poprawę trawienia. Więc jeśli macie pełne brzuchy po świętach i ciężko Wam może zmobilizować się do jakiegokolwiek ruchu, to zapraszam na dzisiejszą jogę. Usiądź wygodnie na swojej macie, zamknij oczy, zrelaksuj przez chwilę całe ciało i weź kilka głębokich oddechów. Skup uwagę na swoim ciele i na swoim oddechu. I jeszcze jeden wdech i wydech. Następnie, trzymając dłonie na kolanach, zrobimy siedzącą taką pozycję kota i krowy, gdzie przy wdechu spójrz w górę, wygnij lędźwie, a przy wydechu zaokrąglij plecy i rozprostuj ręce. I tak trzy razy, spokojne ruchy, tak żeby trochę rozgrzać kręgosłup i wydłużyć oddech. Spróbuj powtórzyć ten sam ruch, natomiast wprowadzając ciało tutaj w rytm koła. Trzy kółka w jedną stronę i trzy kółka w drugą stronę. I wdech, i na wydechu zaokrągli plecy. Spokojnie, z oddechem, nigdzie się nie spiesz i w drugą stronę. Następnie powoli przenieś się do pozycji czworonożnej, ponownie do pozycji kota i krowy. Również trzy powtórzenia. Stopy oparte swobodnie na macie, na wdechu z, y, głowa do góry, wygnij lędźwie, wydech zaokrąglij całe plecy, wciągnij brzuch i wdech w górę i wydech, broda w kierunku klatki piersiowej. I jeszcze jedno powtórzenie, wdech i spokojny, pełny wydech.
Zatrzymaj się teraz w neutralnej pozycji stołu i na kolejnym wdechu zabierz prawą rękę do góry, skręcając się w jedną stronę. Trzymaj biodra nad kolanami, a na wydechu zabierz prawą rękę pod lewą pachą, układając prawe ramię i bok głowy na macie. Lewa ręka w górę, bądź możesz ją zabrać z tyłu za plecami lub złapać się również za udo. Spokojnie weź tutaj kilka głębokich oddechów, skręcając się tak daleko, jak tylko możesz w jedną stronę. Zabierz lewe ramię do tyłu, a następnie podnieś jeszcze raz lewą rękę do góry, oprzyj dłoń o matę i wróć do pozycji neutralnej stołu. Teraz lewa ręka do góry, skręć się w drugą stronę, wciągnij brzuch, a na wydechu zabierz rękę pod prawą pachą, układając tym razem lewe ramię na macie, biodra są w górze. Wdech, prawa ręka do góry, może pozostać tutaj lub na wydechu przenieś ją za plecy lub chwyć się za biodro lub udo. Skręć się jeszcze bardziej. Głębokie oddechy. Wiem, że oddech może być teraz trochę utrudniony, bo jesteś w skręcie, ale mimo wszystko staraj się głęboko oddychać. Wyprostuj rękę i wróć do pozycji stołu. Podkręć palce u stóp i na wydechu zabierz biodra do góry do pozycji psa z głową w dół. Głowa tu odpoczywa. Ty natomiast ugnij teraz kolana, podnieś pięty do góry, spójrz między dłonie i na wydechu znowu biodra do góry, pięty do dołu do pozycji psa. Pięć powtórzeń. Ugnij kolana i wyprostuj nogi. Przy ugiętych kolanach postaraj się, aby twoje żebra odpoczęły na nogach, przytuliły się do nóg i potem je wyprostuj do pozycji psa. I znowu ugnij kolana, odepchnij się z rąk i pięty do dołu. I jeszcze raz. I wydech. Następnie zrób kilka kroków w kierunku swoich dłoni. Ugnij teraz lewe kolano, prawa noga prosto i zrobimy znowu skręt. Zabierz prawą rękę do góry, skręć się w jedną stronę. Wydłuż plecy, trzymaj je proste, wciągnij brzuch. Opcja jeden, możesz pozostać tutaj lub z tej pozycji przenieść się do pozycji półksiężyca, zabierając prawą nogę za siebie.
Wytrzymaj chwilę. Weź kilka oddechów. Uginając lewe kolano, postaw znowu prawą stopę na podłodze. Lewe kolano wciąż ugięte. Możesz również zabrać tutaj prawą rękę za plecy lub na udo, skręcając się jeszcze bardziej. Zamiana strony. Ugnij teraz prawe kolano, lewa noga prosto, lewa ręka w górę. Skręć się w drugą stronę. Pozostań w tej pozycji lub zabierz lewą nogę za siebie do pozycji półksiężyca. Skieruj swój wzrok na dół na matę, tak żeby złapać bardziej równowagę. Wciągnij brzuch i wdech. I na wydechu oprzyj ponownie lewą stopę o matę. Ugnij prawe kolano. Skręć się jeszcze bardziej, zabierając lewą rękę za siebie. Powróć teraz do pozycji psa z głową w dół na jeden głęboki oddech. A następnie znowu kilka kroków do przodu do pozycji malasana, do przysiadu jogina. Zostań w tej pozycji. Ja odwrócę się tylko tu w waszą stronę. Pięty na podłodze. Odpychaj kolana od siebie, używając do tego siły swoich łokci. Dłonie splecione są razem. Proste plecy, biodra do dołu, unieś nieco klatkę piersiową, weź kilka głębokich oddechów. Wciągnij brzuch. Następnie ustaw jedną dłoń przed, przed sobą na macie, a drugą rękę zabierz do góry, znowu skręcając się w jedną stronę. Możesz pozostać w tej pozycji lub złączyć dłonie za sobą, za plecami, przytulając do siebie kolano. Powróć jeszcze raz do pozycji przysiadu jogina i zamiana strony. Druga ręka na matę przed siebie, druga ręka w górze, skręt w drugą stronę. Pozostań tutaj lub złącz dłonie za plecami za sobą. Głęboki wdech i wydech. Jeszcze raz powróć tutaj do pozycji jogina i następnie ustawiając dłonie na macie, unieś biodra do góry i rozstaw szeroko stopy. Duży rozkrok. Jeśli możesz, trzymaj tutaj proste nogi, dłonie na macie, czy nawet czubek głowy na macie. Rozstaw łokcie do boków i w tej pozycji weź kilka głębokich oddechów.
Biodra są wysoko w górze, proste plecy, brzuch wciągnięty. Postaraj się zrelaksować również ramiona. I wdech. I wydech. Jeszcze na chwilę powróć teraz do pozycji przysiadu jogina. I z tej pozycji bardzo powoli połóż się na macie. Zanim przejdziemy do relaksu, zróbmy jeszcze pozycję szczęśliwego dziecka. Zabierz nogi do góry, rozstaw je nieco szerzej niż biodra, złap za duże palce u stóp i przyciągnij kolana do siebie, tak blisko siebie jak tylko możesz. Możesz lekko pokołysać biodrami z boku na bok. A jeśli jest to dla Ciebie również wygodne, możesz złączyć dłonie za plecami, unosząc głowę do góry lub pozostań tam, gdzie jesteś. Kilka oddechów. Zwiń się teraz w małą kulkę, przyciągając kolana do czoła i ustaw głowę na macie. I jeszcze raz. Czoło do kolan i głowa na macie. I jeszcze jedno powtórzenie. Trzymaj prawe kolano blisko siebie, a ustaw lewą nogę na macie. Zabierz teraz prawe kolano w prawą stronę do prawej pachy. Przyciągnij je blisko do siebie, a następnie zrobimy skręt kręgosłupa. Zabierz kolano na lewą stronę, a spójrz w prawo. Nieważne jak daleko kolano możesz ustawić, czy na podłodze, czy jest wysoko, w górze, nieważne. Ważne, że tym ruchem masujemy wewnętrzne organy. I powoli zamiana strony. Przyciągnij do siebie lewe kolano. Na początek weź je na lewą stronę. Przyciągnij tak blisko siebie, jak tylko jest Ci wygodnie. A następnie skręt kręgosłupa. Skręć się tym kolanem w prawo, a wzrok na lewo.
Tą sekwencję bardzo prostą i spokojną możesz wykorzystać za każdym razem, kiedy poczujesz ciężkość na brzuchu, kiedy poczujesz, że wszystko się powoli bardzo trawi, czujesz się ociężale, zawsze wracaj do tej sekwencji. A teraz odpocznij. W jakiejkolwiek pozycji jest Ci wygodnie lub przyjmij tą pozycję savasana. Zamknij oczy, skup się na oddechu i skup się powoli na tym, żeby przy skanowaniu całego ciała odpocząć. Dziękując przede wszystkim sobie za czas, który teraz sobie poświęcasz. Zostawiam Was przez chwilę w tej pozycji. Dajcie sobie na odpoczynek i relaks tyle czasu, ile możecie sobie teraz dać. A ja po cichu żegnam się z Wami i do zobaczenia. Namaste.